Duża bateria czy mała bateria? Co będzie lepsze? Często źle dobrana bateria to odroczony wyrok śmierci. W skrajnych przypadkach będzie nawet niebezpieczna. Ale nic się nie bójcie, zaraz wszystko wytłumaczę, rozsiądźcie się wygodnie i zostańcie do końca. Najogólniej rzecz ujmując, lepsza duża bateria niż mała bateria. No ale ten temat nie jest taki zero-jedynkowy, moi drodzy, o czym zresztą za chwilę się sami przekonacie. I taka krótka informacja dla wszystkich widzów. Pełna wartość tych moich odcinków, tego mojego kanału jest dopiero wtedy, kiedy zejdziecie na dół i będziecie czytać komentarze pod moimi filmami. Sekcja komentarzy to złoto. Mnóstwo ludzi korzystających na co dzień z elektryków wypowiada się, ocenia swój sprzęt, dzieli się swoimi przemyśleniami. Ja przez te lata bardzo dużo się nauczyłem z sekcji komentarzy. Was też do tego zachęcam. Wszystkim osobom komentującym bardzo dziękuję. Tak samo jak bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy dodali swoje pojazdy na portal rebel-electric.com. Portal, nad którym pracujemy już od jakiegoś czasu. Mogę Wam też się pochwalić, że udało nam się pozyskać pierwszych partnerów. I właśnie dzięki nim będziemy mogli rozwijać się dalej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i przechodzimy do tematu baterii. Ten film skupia się w temacie baterii do rowerów konwertowanych. Jeśli chodzi o gotowce, fabryczne elektryki, które kupujecie w sklepie, to tam jest podobna zasada. Im większa bateria, tym lepiej. Natomiast jeśli chodzi o konwersję, o projekty, które budujecie sami, to temat jest troszeczkę bardziej skomplikowany.
Dlatego przygotowałem dla Was plansze. Na planszach są opisy, cyferki, więc dla zainteresowanych można zatrzymać film, poczytać planszę, ponieważ na tym filmie naciskam na szybki przekaz informacji.
Jeśli chcesz kupić baterię, zapraszam do opisu pod filmem. Tam znajdziecie kody rabatowe do partnerów tego kanału, którzy zajmują się budową baterii. Zaczynamy. Mała kontra duża bateria. Porównamy je pod kątem zasięgu, mocy, wagi, przenośności czy też łatwości montażu, trwałości i ceny. Zaczynamy od zasięgu. Tu nie ma czarów. Mała bateria, mały zasięg. Duża bateria, duży zasięg.
Chociaż 45 km dla mnie to wcale nie jest mały zasięg. Określenia mała, duża bateria to są skróty myślowe, żeby łatwo przekazać ideę. W kontekście zasięgu musimy porozmawiać jeszcze o zjawisku SAG, czyli spadku napięcia pod obciążeniem. Gdy mamy mniejszą baterię, to na każde ogniwo w celi przypada większy prąd. Gdy wyciągamy właśnie duży prąd z baterii, to napięcie na każdej sekcji, można tak powiedzieć, że przysiada. Spada o pewną wartość. Im więcej prądu wyciągamy z baterii, tym bardziej przysiada napięcie. I gdy zbliżamy się do końca pakietu, w małej baterii te spadki będą tak duże, że BMS pomyśli, że jest rozładowana. I może się to przytrafić już przy 25% naładowania, Gdzie to samo zjawisko przy dużej baterii pozwoli na rozładowanie ją nawet do 10%, ponieważ obciążenie rozchodzi się na więcej ogniw w celi. Duża bateria przy takim samym obciążeniu ma znacznie mniejszy sag, co pozwala na głębsze rozładowanie bez odcięcia. Żeby rozładować baterię poniżej tego progu, dla małej właśnie około 25%, dla dużej 10%, trzeba zmniejszyć prąd wyciągany z baterii, więc jechać na niższym poziomie wspomagania, nie dusić głęboko manetki i dzięki temu dojedziecie do domu. A my przechodzimy do mocy.
Z pozoru wygląda to bardzo podobnie, czyli mała bateria, mała moc, duża bateria, duża moc. I tutaj uczulam osoby, które chcą wyciągać dużą moc z małej baterii. Jeśli będziecie notorycznie wyciągać dużą moc z zbyt małej baterii, to znacząco skrócicie jej życie. Niejednokrotnie wyciąganie zbyt dużej mocy ze zbyt małej baterii może doprowadzić do jej całkowitego uszkodzenia. Oczywiście mówimy tutaj o bardzo skrajnych przypadkach.
I najlepszą praktyką na to, żeby wasza bateria wytrzymała wiele sezonów, jest przyjęcie zasady 5 amperów na każde ogniwo w celi. Cela, inaczej nazywana też sekcją, to równolegle połączone ogniwa, a ich ilość kryje się pod oznaczeniem P jak parallel. Szczegółowo omawiam to na tym filmie.
I tak dla przykładu 13S 5P nie powinno być obciążane większym prądem stałym niż 25 A. Moc chwilowa może wychodzić troszeczkę ponad ten zakres.
To znaczy chwilowe obciążanie tej baterii jakieś 20% ponad ten zakres nominalny nie jest jeszcze grzechem.
Więc ogólna zasada jest taka, że im więcej ogniw w każdej celi, tym bateria jest w stanie wytrzymać większy prąd rozładowania. Bateria 13S 5P będzie dużo mniej wytrzymała niż bateria 13S 7P. Dodatkowo warto by było wiedzieć, z jakich ogniw jest zbudowana ta bateria, więc jak kupujecie baterię, zwracajcie na to uwagę. Dobry kucharz nie wstydzi się swoich składników.
Bo tak naprawdę są ogniwa przystosowane do tego, że wytrzymają większe, o wiele większe prądy rozładowania, często kosztem pojemności i właśnie takie bym Wam rekomendował w momencie, kiedy budujecie mały pakiet, który ma przekraczać te 5 amperów na każde ogniwo. Ale powinniśmy też poruszyć temat styków, tych przyłączy baterii do szyny. Niektóre baterie mają tak małą powierzchnię styku, że wyciąganie dużej energii rozgrzewa właśnie te styki i może dojść do uszkodzenia. Więc zwracajcie uwagę również na styki przy wyborze baterii bidonowej.
Waga. Waga małej baterii będzie mniejsza, a waga dużej baterii większa. To też nic odkrywczego, ale trzeba na to zwrócić uwagę przede wszystkim, kiedy budujecie swój rower i myślicie o jego przeznaczeniu. Jeśli wiecie o tym, że będziecie pokonywać nierówności, kamole, korzenie, to naprawdę chcecie, żeby ta bateria była jak najmniejsza, zoptymalizowana pod wasze wymogi. Większa zwinność, lepiej pokonuje nierówności, lepiej pokonuje zakręty, ale tu kontratak, bo duża bateria to też i większa stabilność podczas jazdy. Co prawda zawieszenie musi się więcej narobić, no ale jak już rozpędzicie tą masę, to sunie, aż do zakrętu.
Łatwość montażu. My dzisiaj omawiamy baterie bidonowe, te mniejsze, te większe, ale też można polecieć w baterię w skrzyni. Wtedy ta bateria zazwyczaj wypełnia prawie całe światło ramy. To jest tak naprawdę najlepsza opcja, jeśli chcecie zrobić jak największą baterię. No ale taka bateria będzie super ciężka i często będzie niewyjmowana z ramy. W sensie nie tak szybko, że pyk i sobie ją zabierzecie do domu. Więc jeśli na przykład mieszkacie w bloku i w piwnicy nie macie gniazdka, żeby się podładować, to bateria w skrzyni może nie być dobrym wyborem. No chyba że macie windę i możecie trzymać rower w domu. Ale wracamy do naszych baterii bidonowych. Małe baterie, mniejsze, lżejsze, łatwiej je wyciągnąć, zabrać do domu, zabrać ze sobą. Czasami nawet jeśli rower Wam służy do przemieszczania się po mieście, jak macie małą bateryjkę, możecie ją wypiąć, wrzucić do plecaka i lecieć na zakupy. No trzeba też pamiętać, że większa bateria potrzebuje mieć bardziej pewnego montażu. Wyobraźcie sobie, że gdy się wywalicie, no to te nitonakrętki, które trzymają szynę, która trzyma baterię, nie przechodzą dobrego czasu. Nie cieszą się z takiej gleby, jak siła upadającej baterii próbuje je wyrwać z gniazd, czy tam z otworów w ramie, więc to jest taki malutki plusik w stronę małych baterii. No ale przechodzimy teraz do jednego z najważniejszych parametrów i mówimy tutaj o trwałości. Małe baterie są mniej trwałe niż duże baterie. Wyobraźcie sobie sytuację, jeździmy na małej baterii i codziennie mamy do pokonania 40 km. Powiedzmy sobie, że z małej baterii wyciągamy te jakieś 60-70% energii do pokonania tego dystansu i musimy ją codziennie ładować. Gdzie przy dużej baterii potrzebujemy tylko 30% baterii, żeby przejechać ten dystans. Z jednej i z drugiej baterii ubyło tyle samo energii, ale z racji, że w dużej baterii mamy więcej ogniw albo ogniwa o większej pojemności, to musimy ją mniej doładować, a to sprawi, że zaliczymy na niej mniej pełnych cykli ładowania. A jak dobrze wiecie, wszyscy producenci podają żywotność swoich baterii w cyklach ładowania. I oczywiście można bardzo przedłużyć żywotność baterii różnymi metodami. Do jednych z nich należy właśnie ta moc, o której mówiłem wcześniej. Powtarzam to, bo to się notorycznie zdarza, że ludzie kupują za małą baterię i ona po prostu szybko pada, co nie jest grzechem, pod warunkiem, że jesteście tego świadomi, że ona się szybciej skończy. No ale to samo z tymi cyklami ładowania. Małą baterię będziecie ładować częściej, więc szybciej wykorzystacie te cykle ładowania niż w dużej baterii. No i tutaj przechodzimy do jednego z najważniejszych parametrów całej listy, czyli do ceny. Mała bateria, mniejsza cena, duża bateria, większa cena. Więc apeluję, żebyście dobrze wyważyli cenę kontra pojemność. Zwracajcie uwagę na to, jakie ogniwa są wykorzystane w tej baterii, od kogo kupujecie tę baterię, jakie ma parametry, jaką gwarancję, bo nie oszukujmy się, bateria to jest duży koszt. Zależnie od tego, jaki projekt sobie kombinujecie, ale potrafi to być jakieś 40% wartości całego pojazdu. No, w niektórych przypadkach powiedzmy 30%.
Więc szkoda by było wymienić tą baterię za dwa sezony. Ja osobiście życzę Wam, żeby przejeździła tak z 6. I jest to możliwe, jeśli się trzymacie odpowiednich zasad, ale nie o tym dzisiaj. Podsumowując, moi drodzy, w wielu kwestiach większa bateria to lepszy wybór. Co nie znaczy, że mniejsza bateria nie ma zastosowania i nie warto jej kupować. Ja osobiście lubię małe baterie, ale wiem i z góry zakładam, że będzie trzeba je częściej wymieniać. Ona szybciej straci parametry, szybciej umrze, nie lubi dużych obciążeń, więc jak w każdym przypadku musicie znaleźć swoją optymalną drogę, wyważyć koszty i argumenty za dużą kontra małą baterią i podjąć świadomą decyzję. Ale nieważne, czy chcecie dużą, czy małą baterię. Moi drodzy, na dole w opisie znajdziecie kilka kodów rabatowych do firm, z którymi współpracuję od dawna. To pewniaki, nie polecam byle kogo. Macie tam też kod rabatowy, żeby ta cena baterii troszkę spadła. Używając mojego kodu wspomagacie też kanał, za co bardzo dziękuję. Planujemy rozwijać się dalej i szykuję dla Was coś ekstra. No, w tym roku będzie naprawdę coś ekstra. Tymczasem osoby, które jeszcze się zastanawiają, czy kupić baterię bidonową, czy może jednak skrzynię, zapraszam tutaj na odcinek, który szczegółowo o tym opowiada, ale też i polecam ostatni odcinek o rowerach z Decathlonu. Widziałem, że cieszy się sporym zainteresowaniem. No i ja też myślę, że tam jest dobry stosunek jakości do ceny, więc powinniście to zobaczyć. To tyle ode mnie. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.